Dziś kto ostatni odpowie na pytanie, wpada do basenu. Odpowiedzi robimy na czas, żeby były jak najbardziej szczere. W przypadku jeśli się ze sobą zgodzimy, nikt nie wpada do wody. Jednak jeśli odpowiedzi będą różne, wpada osoba, która odpowiedziała jako ostatnia. A w dodatku za każdą niezgodność będziemy rozdawać wam 50 zł na moim Instagramie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał wraz z dzwonkiem, jeśli ktoś z was jeszcze tego nie robi, a nie robi tego aż 65% osób. I dzięki temu będziecie na bieżąco z każdym następnym filmem.
Kto bardziej ufa drugiej osobie?
Co?
Czemu dałeś dwójkę?
No bo myślę, że ufamy sobie na podobnym poziomie, ale skoro ty twierdzisz, że ci nie ufam,
Nie, bo ty zawsze jesteś taki... A ja pytam, dobra, koniec tematu. No możliwe, ale było pytanie kto bardziej, a nie kto w ogóle, więc ja bardziej, ale ogólnie to obydwoje, więc... No nie zgadzamy się oczywiście. Kto by się spodziewał?
to niestety ja muszę wpadać.
Tak.
Widzicie, jaka jest Maja?
Ja? Ja ci ufam. Tylko fajnie jakbyś mnie nie zrzucił przy okazji.
Chodź razem.
Nie, nie, nie. Chociaż w sumie w takich kwestiach mu nie ufam, ale...
Najgorsze w tym jest to, że lecimy do tyłu na główkę. Raz, dwa, trzy. Teraz ja będę odpowiadał cały czas pierwszy, będę sobie wymyślał rzeczy od siebie, żebym ja fajnie wypadł i będziemy wrzucać Maję.
Ale to nie o to w tym chodzi, nie bądź złośliwy.
No właśnie ty jesteś, dlatego jestem już cały mokry.
Aha, ja jestem, bo odpowiedziałam, tak.
Dobrze, następne pytanie.
Kto dba bardziej o porządek?
Ewidentnie. I bardzo się cieszę, że to zaznaczyłaś.
To jest tak, on bardziej, jego to bardziej obchodzi, ale on zleca mi sprzątanie, także jego to bardziej obchodzi, ale robię to ja, także zgadzam się z nim, ale są pewne warunki tego, no ale no trudno. Zgadzamy się, super.
Piona, jesteśmy super, Maja.
Tak, ja po prostu mam na to taktykę, muszę odpowiadać tak, jak on by odpowiedział, a nie tak, jak ja bym odpowiedziała i wtedy będziemy się zgadzać, no.
Nie no, ale taka jest prawda po prostu.
No ale ja już powiedziałam, że taka jest prawda.
No.
Kto się lepiej ubiera?
Odpowiedziałem pierwszy.
Nie odpowiedziałeś pierwszy, odpowiedzieliśmy tak samo.
Nie.
Tak.
System VAR, poproszę. System jednogłośnie stwierdził, że ja pokazałem pierwszy.
Systemem był on, także...
Pokazałem na Maję, a już ci powiem, dlaczego pokazałem na ciebie, bo ja totalnie nie zwracam uwagi na to, jak się ubieram.
No ale ja też nie zwracam na to uwagi.
Ja chodzę cały czas, mam po prostu kupione parę czarnych koszulek, parę szarych, parę białych i chodzę w nich na zmianę po prostu.
No ale ja też nie zwracam na to uwagi. Ja myślę nad tym tylko, jak wychodzę bardziej do ludzi. A jak idę na przykład do sklepu, to ubieram różowe spodenki, niebieskie skarpetki, czarne buty i różową koszulkę. Także ja nie zwracam na to uwagi, ale dałam dwie osoby, dlatego że on ma więcej fajnych ciuchów, a ja mam takie zwykłe ciuchy.
Więcej droższych, niekoniecznie są fajne. Przechylaj się do basenu.
No nie jestem na to gotowa.
Ale jest zimno przez ten wiatr. Zobaczysz, jak wrócisz.
Nie chcę nawet tego wiedzieć. Dobra, idę.
Idź. Teraz Maja zobaczy, jak jest zimno na dworze. Maja, wracaj tu!
<laughs> Ty szujo!
Żółwik.
Suń dupę! Jezu, to tak wieje!
Mówiłem. Następne pytanie.
Kto jest bardziej romantyczny?
No ale i tak możesz dać odpowiedź, no.
W sumie...
Poza tym się zgadzamy, więc nie wpadasz.
No właśnie, w sumie Maja. No, możemy dać Maję tym razem.
Kto częściej inicjuje kłótnie?
Nie! Kurde, Maja, 100%.
A wiesz, że jakbyś się zgodził, to byś nie wpadał?
Ale nie, wolę wpaść i żeby ludzie poznali, jaka jest prawda.
Prawda jest taka.
Przecież ty jesteś takim oszustem, co ty gadasz teraz?
Nie, nie, nie. On inicjuje kłótnię. To, że tak, tak, on inicjuje kłótnię.
Nie.
Ja sama z siebie kłótni nie wywołuję nigdy.
Nie, ja inicjuję kłótnie. Ja inicjuję kłótnie słowne, ale ty inicjujesz to swoimi czynami.
Nie, ale to jest pytanie, kto inicjuje kłótnię? Czyli jesteś to ty.
No i widzicie, jak to jest z Mają i przez nią muszę znowu wpadać.
Ale powiedz mi, kiedy ostatni raz ja zaczęłam kłótnię w twoją stronę? Nigdy.
Ale nie chodzi o to, że słownie zaczęłaś, tylko chodzi o to, że ty swoimi czynami robisz tak, że doprowadzasz potem do kłótni.
Ale to ty sobie to...
Więc ty inicjujesz.
Nie, bo to ty sobie to ubzdurałeś. Jego nie ma co słuchać, naprawdę, to jest taki farmazon, że ziutek siadaj, ale ostrożnie, ostrożnie mówię do ciebie, krowo.
Kto inicjuje kłótnię? Proszę bardzo, proszę.
Ty, bo jestem, ale posłuchaj mnie.
Do wody. Proszę bardzo, jak szybko zweryfikowaliśmy Maję. Dlatego już wiemy, komu nie można ufać.
W takim razie kto częściej przeprasza?
On wywołuje kłótnię, ale ja przepraszam. Może się nie zgodzi.
No, nie.
On mnie nigdy nie przeprosił. Nigdy nie usłyszałam od niego nawet sorry, a co dopiero przepraszam.
Ej, to sobie wypraszam.
A no chyba, że jak mnie walnął w łeb, no to wtedy dostałam sorry. Sorry, nie chciałem.
<laughs> Tak, Maja częściej przeprasza w 99% przypadków. Taka Maja jest dobra dziewczyna.
Kto ma więcej sekretów?
Nie. No i widzisz, ja nie umiem tak szybko myśleć chyba. Czekaj.
No, bo ty musisz się zastanowić, jakby tu ją postawić w złym świetle, którą rękę powinienem podnieść?
Nie, to nie jest akurat prawda.
No to kogo chciałeś podnieść? No odpowiedz.
No podniosłem siebie, ale czy ja mam więcej sekretów?
No ja na przykład nie mam żadnych, a jak ja się ciebie nieraz o coś pytam, to nie chcesz na przykład odpowiadać.
No ja właśnie też nie mam żadnych, ale jak na przykład jest jakiś film do nagrania, o którym Maja nie może wiedzieć, no to...
No ale to też jest sekret, to nie musi być zły sekret.
No to dobrze pokazałem.
No.
To byłem ja.
Kto bardziej przejmuje się hejtem?
Ewidentnie Maja.
Tak, w sensie niby ja, ale bardziej kiedyś, bo teraz to nawet nie wchodzę w komentarze, nie czytam tego, a kiedyś to pod filmem sprawdzałam każdy komentarz, a teraz nawet w nie nie wchodzę. Także ogólnie ja, bo no ja tak.
Ja musiałem Maję tego nauczyć, że nie czyta się komentarzy, nie trzeba przejmować się osobami, które nic nie zmieniają w twoim życiu. I nawet nie usłyszałem dziękuję za tą lekcję piękną.
Tak?
Masz tak dziwnie włosy, weź sobie poczochraj.
Przygotuj się.
O, ale zimno.
Kto jest bardziej zorganizowany?
Nie, weź, weź. Nie żartuj sobie tak ze mnie nawet.
To jest prawda.
Nie ma szans.
Ale dobrze, no to jak pojmujesz słowo organizacja? Bo ja tak, że planujesz sobie coś i nie wiem, pakujesz wszystko, co masz zapakować, planujesz, że o tej godzinie idziesz tam, o tej tam, a ty nie mówię, że jesteś nieogarnięty, tylko że u ciebie jest wszystko na tak, że mówisz, że nie ma niby planów i nagle wychodzimy, nagle idziemy tu, nagle idziemy tu, więc to nie jest zorganizowanie.
Nie no proszę, niech mnie ktoś stąd zabierze.
Tak samo jak jedziemy gdzieś, to ja wszystko nam pakuję.
Ty... Ale to, że ty pakujesz rzeczy, to w ogóle nie świadczy o tym, że ty jesteś zorganizowana.
Świadczy, bo jakbyś ty miał pakować, to nic byśmy nie wzięli ze sobą.
Nie. Ale organizacja polega nie tylko na pakowaniu się, wiesz?
No dobrze, ale ja ci...
A ty nie jesteś zorganizowana w ogóle pod względem...
Jestem, ale ja nie mogę sobie zorganizować swojego dnia, tylko muszę organizować dzień pod to, jak mamy nagrywki, jak gdzieś jedziemy po coś do filmów i tak dalej.
Nie, pod względem pracy nie jesteś w ogóle zorganizowana. To ja zawsze wszystko muszę ustalać, co i jak działa.
Jestem.
Więc ty mi powiesz,
Ale to nie jest bycie zorganizowanym, ty po prostu...
ja mam milion rzeczy do dopilnowania, do zrobienia.
Ale to nie jest organizacja, ja nie mówię, że nie masz, to nie jest organizacja. Ale co ty robisz?
Pokazaliśmy tak samo, wpadamy razem, nie zgadzamy się.
Ale ty... Nie! Po pierwsze mnie puść, puść mnie, a po drugie to wpada osoba, która później pokazała.
Ale pokazaliśmy tak samo, a się nie zgadzamy, więc lecimy razem.
Nie, ja pokazałam szybciej.
Nie jest to prawda.
Nie, ex aequo. Można zrobić war.
Chodź Maja, złapiemy się za ręce.
No nie!
Romantycznie wlecimy.
Nie, bo jeszcze mi kopniesz w głowę.
To romantyczne kopnięcie będzie.
No to ty pierwszy, ja po tobie.
Nie, chodź.
No weź.
No chodź.
Ale ty mnie pociągniesz, ty jesteś ciężki. No proszę cię, nie! No!
No puść się i się nie drzyj.
No!
Oh.
No mega, to było romantyczne.
<laughs> A chciałem za rękę.
Wow, znowu kurde mi tu wieje.
Komu częściej coś nie pasuje?
No Maja!
Ale taka jest prawda, to mi cały czas nie pasuje coś. Ale czemu się nie umiesz przyznać?
Nie, to ty się nie umiesz przyznać, tobie ego nie pozwala się po prostu przyznać.
Powiedział Milan Jurczyk.
Ty wolisz wlecieć do basenu, do zimnej wody, wyjść na jeszcze zimniejszy wiatr, niż po prostu przyznać, że tobie coś bardziej nie pasuje.
Nie. Nie, właśnie ty tak robisz. Właśnie ty tak robisz, bo za tym to, że mi coś nie pasuje, to jest różnica taka, że jak ja mówię, że czegoś nie chcę, to i tak ty decydujesz, że to robimy. A jak ty czegoś nie chcesz, to tego nie ma. Więc to ty bardziej marudzisz i to tobie częściej coś nie pasuje. Koniec tematu. Dziękuję, do widzenia.
A wiesz, że pokazaliśmy tak samo.
Nie, ty pokazałeś później. I nie ma nawet opcji, że było inaczej, bo nie będziemy za każdym razem tak samo pokazywać.
Dobrze. Widzicie? Jej znowu to nie pasuje. Znowu weryfikujemy Maję. Nie pasuje jej to, że mogliśmy pokazać razem tak samo.
Bo ja się nie będę przyznawać do czegoś, co nie jest prawdą, żeby nie wpaść do basenu.
I widzicie? Kolejna rzecz jej nie pasuje. To, że mówię prawdę, to ją boli. Ale
Nie, to ty się próbujesz wykręcić.
ja będę mądrzejszy. Ja po prostu wskoczę do tego basenu.
Bądź mądrzejszy, proszę Milanku, bądź mądrzejszy.
Dobrze, Maju, lecę.
Leć.
O, salto zrobiłem, czaj to?
Albo przyjmę teraz taką taktykę, że będę po prostu kłamać.
Ej, widziałaś moje salto?
Tak widziałam, było super. No weź, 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 weź. Wiesz, tabliczki, Ziutek.
Znowu jej nie pasuje to, że tutaj wchodzę. 3 przypadki w ciągu jednej minuty.
Kto robi lepszy masaż?
Nie, nie, nie.
Ja, arrivederci. Ale ja już wytłumaczę dlaczego.
Nie, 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 nie.
Ja może robię trochę gorszy, ale ja robię cały czas, on nigdy mi nie robi masażu, więc nie ma nawet jak tego zweryfikować, dlatego jestem ja.
Właśnie. Ej, nie, jak cię masowałem parę razy, nie.
No to się na ciebie darłam, że mnie boli, bo ten uważa masaż za strzelanie mi wszystkimi możliwymi kościami, które mam.
Nie było to często, ale na pewno lepiej. A tutaj było pytanie, kto robi lepszy masaż, a nie kto częściej.
Nie. Nie, bo moim zdaniem masaż powinien być przyjemny, więc ja go masuję tak delikatnie, żeby to było fajne.
Tak.
A on, jak mnie masuje, to cały ciężar opiera i mi strzela wszystkimi kościami, bo to jest masaż, to jest masaż, muszę ci wszystkim szczelić. No to nie jest masaż.
No nie, no Maja robi taki masaż, że leży nieprzytomna. I
Jak on mnie prosi o masaż o 4:00 w nocy, no to przepraszam bardzo. Puszczaj.
tak wygląda masaż Mai. Potem się zatrzymuje, ja ją szturcham.
Puszczaj. No, ale przestań, po co tak robisz? Się cieszę, że w ogóle robię.
Kto Maju pierwszy pokazał?
No ja pokazałam pierwsza. Bo ty zawsze musisz tabliczki sprawdzić, ty nie wiesz, która prawa, która lewa.
<laughs> Ty jesteś niesamowita.
<laughs> Dzięki. Musimy się zgadzać, Ziutek.
Ale nie da się z tobą zgadzać, bo ty...
Dobrze, to teraz ja wam pokażę odpowiedź, którą on by chciał uzyskać i że się zgodzimy.
<laughs>
Kto w związku lepiej zarządza finansami?
I co? I pokazałaś to teraz dlatego, żebyśmy się zgodzili, tak? Wcale to nie jest prawda.
Nie, to jest prawda.
No właśnie. Maja, dać jej 1000, 10 tysięcy, 100 tysięcy złotych by dostała.
Nigdy mi tyle pieniędzy nie dałeś, więc co ty pierdolisz? <laughs>
Ale mówię, to jest przykład. Dostałaby 100 tysięcy i nie byłoby tego w jeden dzień. Kosmetyki, kołdry, koce, skarpetki, ciuchy, wszystko, wszystko. Buty, włosy, paznokcie, brwi, rzęsy, wszystko. Po prostu wszystko.
No.
Nie byłoby tego w jeden dzień. Piona. W końcu się zgadzamy ze sobą.
Super.
A kto wydaje więcej pieniędzy?
A dobra, ale ja wydaję więcej pieniędzy dlatego, bo są duże koszta filmów, tak? Montaż, miniaturki, rzeczy do filmów.
No ale to było pytanie, kto wydaje więcej pieniędzy.
No tak, ale ogólnie, jeśli nie miałbym wydawać na mieszkanie, nie miałbym wydawać na filmy i tak dalej, to...
Nie, nie byłabym to ja nie mam pieniędzy, nie mam co wydawać.
<laughs> Maja jest biedna.
No taka prawda.
Charytatywnie pracuje.
Za kromkę chleba.
Czasami z masłem.
Ale rzadko.
Kto robi częściej niespodzianki?
Niespodzianki! Kto robi częściej?
A ty robisz?
Ty!
Ty robisz? Chyba zwariowałaś, kobieto.
On zrobił mi raz w życiu niespodziankę teraz na urodziny.
Ile razy kupiłem ci kwiaty bez okazji? Ile razy kupowałem ci miśki bez okazji?
Ale to nie są niespodzianki.
No, a to nie są niespodzianki.
No to nie są niespodzianki.
Nie, ty wlatujesz.
No nie, nie rzucasz mnie. Nienawidzę cię.
Wiem, ja ciebie też.
No to wpalaj się sam.
<laughs> Nie, ja ciebie uwielbiam, Maju. Naprawdę.
Ale czemu ty mnie pod nogami łapiesz?
<laughs> No tak o. No dawaj, razem lecimy. Teraz możemy za rękę, romantycznie.
Mnie nie kopnij może w głowę. Ja wolę przed tobą chyba, wiesz?
Nie, obok siebie musimy. Za oszustwo. Ja nie wlatuję.
No ty jesteś chyba chory psychicznie.
<laughs> Nie, bo uraziłaś moją dumę.
Padasz! Padasz!
Ja robię częściej niespodzianki.
Tak.
Nie, bo oszukałaś teraz.
Nie oszukałam.
Oszukałaś.
Nie.
Chodź, bo mi stopy zamarzają.
Kto zainicjował pierwszy pocałunek?
Oczywiście, że ja. Maja taka zesrana siedziała na ławce, więc musiałem to zrobić ja. <laughs>
No musiałeś zrobić ty, bo widziałam cię pierwszy raz w życiu na oczy. Po pierwsze, po drugie, jesteś moim pierwszym chłopakiem, po trzecie, w życiu się nie całowałam, więc ciężko, żebym zrobiła to ja.
Kto się lepiej całuje?
Niech będzie tak.
Ja nie wiem, jak to niby się ocenia, skoro nie wiesz, jak ty się całujesz.
Co?
No nie wiesz, jak ty się całujesz, tak możesz stwierdzić, kto lepiej.
Dobra, dobrze po prostu, że się ze sobą zgadzamy.
Kto szybciej chciałby mieć dziecko?
O.
Nikt, to co? No ale nie, no to nikt, nie musimy przecież pokazywać.
No to chyba w dwójkę, no bo wiesz, w takich rozmowach,
Nie ma czegoś takiego, kto szybciej. Nikt na razie by nie chciał mieć, więc no.
przy takich zaawansowanych rozmowach jeszcze nie jesteśmy.
Kogo woli Toti?
No chyba mnie coś
Przepraszam bardzo, ty siedzisz i Toti zawsze jest ze mną. Zawsze ma swoje krzesło pomocnika w kuchni i siedzi ze mną cały czas.
ogólnie.
Siedzi więcej ze mną.
Ogólnie siedzi więcej z tobą. Ogólnie kiedyś by wolał bardziej ciebie, ale przez ostatnie czasy bardziej idzie do mnie. Nawet jak wracamy do domu, to pies biegnie do mnie, a Maję totalnie olewa. W sensie podbiegnie do niej, ale nie aż tyle co do mnie.
Prawda?
Z Mają naprawdę nie idzie się dogadać, jest ciężko. Ale to jest nie z kim spędza pies więcej czasu, tylko kogo bardziej woli.
Ale skoro ze mną siedzi, to mnie woli, no proste. Jakby chciał z tobą siedzieć, to by siedział z tobą w pokoju.
Nie! Dobra, gdzie jest Toti?
Okej, robimy test, do kogo przyjdzie Toti.
Toti, chodź! Chodź! Toti!
No tak!
Ty zdrajco! Ty zdrajco!
No i mamy <laughs> odpowiedź. Kogo jest myśku? Oczywiście, że mój myśku.
Kto jest głupszy?
No i co? I co? On pokaże mnie, ja pokażę jego. No to obydwoje.
Nie, dobrze, ja mogę pokazać siebie. Możemy to wziąć na mnie, tak?
No ale po co? Ja tak nie uważam. Ja uważam, że obydwoje jesteśmy stuknięci na jakiś sposób. No i tyle.
Tak, ale jeśli byłoby pytanie, kto jest mądrzejszy, to pokazałbym siebie.
Okej.
Kto jest bardziej złośliwy?
Nie, wlatujesz ty.
Nie, nie wlatuję ja, tym bardziej, że wcześniej mnie oszukałeś. Ty nie jesteś złośliwy. Mówię do niego, nie mlaskaj. Co mówiłaś? Wyłącz klimę. To daje jeszcze, żeby zimniejszym wiało. Albo mówię, jest mi zimno. A on, Boże, jak mi gorąco, otwieraj wszystkie okna, weź wszystko w ogóle. Co, nie jest tak?
Nie mam nic na swoją obronę w tym momencie.
A w czym? No właśnie, a w czym ja jestem złośliwa?
W czym? We wszystkim.
No, bo ja ci dałam przykłady.
We wszystkim, ale dobrze. Ja po prostu, no, jeśli ja bym miał tutaj wymieniać rzeczy, bym spędził cały dzień. Idę, idę, idę.
Idź. Przynajmniej nie zaprzeczasz temu, co ja powiedziałam.
No bo ja nie jestem taki jak ty.
No bo, no ale taka jest prawda, ja też się mogę przyznać, jak będzie prawda. Następnym razem też tak wpadnę. Zjechał sobie ze zjeżdżalni.
Ja za każdym razem robię inny skok po prostu, teraz bokiem.
Rozumiem.
Kto ma więcej dziwnych nawyków?
Dziwnych nawyków.
A jakie mam niby dziwne nawyki?
Mam to mówić serio?
No powiedz jeden.
To są w sensie dziwne rzeczy, które robisz.
No a co robię dziwnego?
Cały czas.
<laughs> Ja takich rzeczy nie robię.
Mam to nawet nagrane, ale nie wrzucimy tego oczywiście, bo jest to zbyt upokarzające. On ma jakieś takie po prostu tiki niekontrolowane, że musi się wydrzeć, musi piszczeć, albo mówi do kota miau. <laughs> Podchodzi do psa podchodzi, mówi miau i się patrzy na psa.
Do jakiego kota? Do psa. Dobra, to ja mam, no. <laughs> To mogłaś nie podawać szczegółów jednak.
Kto jest bardziej odpowiedzialny?
Ewidentnie. Ja jak mam coś do zrobienia, to choćbym umierał, to ja to zrobię. Maja jest taka, że ona ma coś do zrobienia i zaśnie. I po prostu śpi.
Tak, ale ja pod względem robienia czegoś jestem może nieodpowiedzialna, bo po prostu nie. I jak na przykład czasem muszę coś robić, to ja jestem zmęczona, to pójdę spać i tego nie zrobię. Ale względem innych rzeczy, no to ja jestem trochę bardziej odpowiedzialna względem życia, nie względem pracy. Także dałam jego.
To, czyli się zgadzamy.
No.
Tak. O!
Kto chrapie?
Pies.
Pies.
Kto częściej kłamie?
Nikt.
Kto częściej kłamie?
Albo obydwoje, bo ja nie wiem, ja nie kłamię, ale nie wiem, kiedy ty kłamiesz, także...
Ja sobie żartuję co najwyżej kłamać, raczej nie kłamię, więc ja bym dał tak.
No ja też dałam tak, bo ja nie kłamię, a ciebie nie jestem w stanie zweryfikować, ale no.
Ale no.
Kto bardziej kocha swoich widzów?
Nie zgadzamy się.
Ale wszyscy wiemy, jaka sprawa.
No dobra, ale wpadasz ty.
Ty wpadasz.
Jak ja pierwszy pokazałem.
Ale ty mnie wcześniej oszukałeś.
No i co? Jak kochasz widzów, to wlecisz teraz. Wychodzi na to, że niestety ze sobą się za bardzo nie zgadzamy, ale jeśli chcecie więcej takich filmów, to napiszcie o tym w komentarzu, a teraz zapraszamy was na następne filmy, które w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie, bo znikną one za 3, 2, 1.